Dzień dobry Państwu. Pozwólcie, że na początek, korzystając z oktawy Nowego Roku, złożę Państwu najlepsze, najserdeczniejsze życzenia wszystkiego dobrego w tym trudno, trudnym, nie najoptymistyczniej zapowiadającym się nowym dziewięćdziesiątym drugim roku. Mam powiedzieć krótko, syntetycznie o tym, jak minął w Miejskim Ośrodku Kultury rok dziewięćdziesiąty pierwszy. Był to trudny rok, był to rok niepokojów o przyszłość, o środki, o miejsce naszej działalności w sferze budżetowej. Rok kompromisów, jak utrzymać dotychczasowy dorobek placówki, która już weszła w piąty rok swojej działalności, jednocześnie postawić na ekonomizację działań, szukać pieniędzy, dochodów w związku z podwyższającymi się, co Państwo doskonale wiedzą, kosztami utrzymania. Jak nie stracić i jednocześnie zarobić? Dylemat kwadratura koła. Co nam się udało, bo o tym chcę tylko powiedzieć, żeby troszkę optymizmu może przelać za pośrednictwem ekranów. Udało nam się kilka rzeczy, między innymi utworzyliśmy w ubiegłym roku klub muzyczny dla młodzieży. Klub, który zajmuje się propozycjami, wypożyczalnią nagrań, koncertów zarejestrowanych na wideo, sprzedażą kasy, sprzedażą innych nośników muzyki, w końcu działalnością nawet komisową dla zainteresowanych muzyką. Klub prowadzi również działalność muzyczną, działalność mini koncertów, spotkań, przynajmniej takie są założenia jego działalności. Myślimy, że tu się rozwinie, ma dopiero kilka miesięcy. Rok dziewięćdziesiąty pierwszy to rok, pierwszy rok działalności Radia Jelenia Góra, zorganizowanego w Miejskim Ośrodku Kultury i prowadzonego w zasadzie jego wyłącznie sumptem. Radio rozwija się, mam nadzieję, że będzie coraz lepsze, będzie sobie zyskiwało sympatię coraz szerszych odbiorców. Udało się również utworzyć, zorganizować i rozpocząć działalność studia telewizji kablowej Relax w Miejskim Ośrodku Kultury. Również ta działalność została rozpoczęta. Mam nadzieję, że w przyszłości programy coraz częstsze, coraz ciekawsze, atrakcyjniejsze będą się Państwu podobały. Udało nam się w ciągu dziewięćdziesiątego pierwszego roku prawie skończyć remont zaplecza Miejskiego Ośrodka Kultury przeznaczonego na salę wielofunkcyjną, na salę, w której odbywać się będą spektakle, koncerty, działalność rozrywkowa, taneczna. Również w tym, na tym zapleczu znajdują się przyszłe pracownie dekoratorskie i fotograficzne Miejskiego Ośrodka Kultury, a również pawilony handlowe, które za naszym pośrednictwem wydzierżawi po opłaceniu kosztów remontu Fundacja Kultury Ekologicznej. W końcu z takiego, z takich spektakularnych wydarzeń to organizowany przez nas koncert na Górze Szybowcowej. Nie chcę go komentować, Państwo pewnie wiecie, znacie i pamiętacie. Koniec roku dziewięćdziesiątego pierwszego to znowu niepokój o przyszłość, o środki, o sprostanie zwiększającym się kosztom utrzymania, energii, opału, innych rzeczy. To niepokój o płace niskie bardzo dla fachowej, znakomicie przygotowanej do działalności kadry w M O K-u. To o niepokój po prostu o rozsądek ludzi, którzy dzielić będą pieniądze dla kultury i w ramach kultury. No ale życzmy sobie i ja życzę Państwu również tego, żeby te niepokoje okazały się płonne, żebyśmy z większym optymizmem patrzyli za rok, pod koniec roku dziewięćdziesiątego drugiego w rok dziewięćdziesiąty trzeci. Dziękuję bardzo.
Rok dziewięćdziesiąty pierwszy. Przygotowywaliśmy się już do tego roku, tej sytuacji w roku poprzednim. A więc Regionalne Centrum Kultury to nie twór wymyślony, żeby nowa nazwa ładnie brzmiała, to po prostu odmienny system organizacyjny, jak też i rodzaj zabiegów, które ma na, mają na celu y, szukanie, utrwalanie wartości kulturowych, ale w całym regionie, nie tylko w mieście. Dlatego też y, udało się kilka rzeczy, mimo tej sytuacji, którą wszyscy znamy. Rok, y, który się skończył, był rokiem, gdzie odbiły się niekorzystne tendencje ekonomiczne również w kulturze.
Choć mówię, jak wcześniej powiedziałem też, wiedzieliśmy, że będzie nie najlepiej, stąd też wiele zabiegów ekonomizujących. Jestem wrogiem yy, określania, że oto kultura może w, w całości na siebie zarobić. Nigdy tak nie było i prawdopodobnie nie będzie. Są tylko niektóre elementy, które możemy nazwać komercyjnymi, które mogą ewentualnie na siebie nas zarobić, ale kultywacja tradycji ludowej, preferencja i promocja najcenniejszych zjawisk kulturowych i artystycznych zawsze będzie wymagała pewnych nakładów. Czy źródła tych środków będą miały swoje miejsce u sponsorów prywatnych czy w innych organizacjach gospodarczych, to jest jak gdyby drugorzędna sprawa. Ważne jest, żeby do tych wartości, które, których ochrona jest naczelnym zadaniem, zwracać się z jak największą atencją i z największym przekonaniem, że oto ta rola nam właśnie przypada. Stąd, jak twierdzimy i wiemy, jesteśmy wręcz przekonani, wiele z tych spraw się udało. Udało się uchować jedyne praktycznie kino filmów ambitnych, a więc dyskusyjny klub filmowy Klaps. To również sprawa zakończonych dziesięcioletnich badań etnograficznych dokumentujących zjawiska kulturowe regionu. To również przeglądy kin hiszpańskiego, fińskiego. To również wydawanie miesięcznika Karkonosze, miesięcznika dokumentującego wszystko, co w zakresie kultury, ale również turystyki i sportu w regionie się zdarzyło. To są te rzeczy pobieżnie określane, które pozwalały nam egzystować w sensie merytorycznym, w sensie ekonomicznym. Cóż będę zanudzał Państwa, kiedy wiadomo, że staramy się to robić różnymi sposobami. Od rzeczy tak oczywistej, ale również o pewnych wartościach, to kursy języków obcych na dobrym, profesjonalnym poziomie. To usługi wideofoniczne, to usługi o charakterze edycyjnym, to usługi poligraficzne, a i też bardzo specjalistyczne o charakterze biura tłumaczy. To wszystko właśnie realizuje Regionalne Centrum Kultury i jak gdyby z tym y, przesłaniem i mówiąc o tych formach, zwracam się do Państwa, korzystając z uprzejmości studia telewizji Relax. Otóż to, co realizujemy przy współudziale samorządów i dla samorządów, i dla społeczności lokalnych, to jest jak gdyby jedna sprawa, którą, którą odczytują adresaci, a więc mieszkańcy województwa jeleniogórskiego. A drugim aspektem to jest to, co mogą, w czym mogą uczestniczyć mieszkańcy Jeleniej Góry, a więc państwo.
A więc przede wszystkim spektakle najwartościowsze, najciekawsze, ale mało obsadowe. A więc są to z reguły monodramy bądź spektakle, jak już mówiłem, mało obsadowe z udziałem ze znakomitych aktorów. Braci Grabowskich, yy, pana Peszka. Mamy w zamyśle i już wręcz kontrakt podpisany również z panem Januszem Gajosem. To również w najbliższym czasie przegląd kabaretów i to młodego kabaretu, nie kabaretu wazaliniarskiego, a kabaretu ostrego, który zamierzamy przedstawić, zaprezentować Państwu gdzieś na przełomie właśnie kwietnia i maja. Sądzę, że może być to ciekawe przeżycie. To również galeria plakatów we współudziale z Muzeum Plakatu w Wilanowie i w Krakowie. To również w najbliższym czasie kawiarnia, do której również Państwa zapraszam. To z tych rzeczy, które na co dzień można korzystać. Nie bez przyczyny mówiłem o sprawach, które bywają ciekawymi. To jest ta, która również jest spożytkowana przez Państwa dzieci. Szkoła tańca dla dorosłych, młodzieży, dzieci, czynna przez cały rok w Regionalnym Centrum Kultury. To języki, a potrzeba takowego posługiwania się językiem obcym jest no, wręcz niezbędna i konieczna. To również oferujemy Państwu i na co dzień witamy w swoich progach. Na koniec, żeby przesłanie było pełniejsze, a może uzupełnione z życzeniami na rok nowy, pozostaje również z przekonaniem, że przekazując Państwu życzenia i pomyślności, dobrego samopoczucia, pragnąłbym, aby w tym samopoczuciu dobrym znalazło się miejsce dla kultury, książki, dobrego filmu, kontaktu z drugim człowiekiem, głębszego przeżywania, nawet wspólnej radości, mimo że czasem preteksty do tego śmiechu bywają gorzkie.